Poziom 9223372036854775807 znany również jest jako prawdziwy koniec. Numer poziomu to limit 64-bitowych liczb całkowitych na komputerze. Jest to jedno z najniebezpieczniejszych miejsc znanych obecnie w backroomach. Opis. Choć większość twierdzi, że backroomy są nieskończone, ci, którzy znają ten poziom, nie zgadzają się z tym twierdzeniem. Ci, którym udało się dotrzeć do tego poziomu, nie byli w stanie przejść wyżej przez lata, a niektórzy nawet przez tysiąclecia. Poziom ten jest nie tylko jednym z najniebezpieczniejszych poziomów w backroomach, ale też jednym z najtrudniejszych do przetrwania. Jedyny sposób, w jaki można właściwie opisać otoczenie tego poziomu, to proste, zimne, brutalistyczne schody, wysokie na około 29 stopni, które prowadzą w górę do końca. Koloru końca nie da się opisać w ludzki sposób. Można go porównać co najwyżej do czerni lub bieli. Jest pozbawiony jakiegokolwiek koloru. Tak pusty, że patrząc na niego zbyt długo, można zacząć płakać. Nikt nie wie, czy istnieje coś po tym, a przynajmniej nie ma sposobu, aby się tam dostać, jeśli to istnieje. Przestrzeń ciągnie się przez co najmniej miliard mil we wszystkich kierunkach. Setki istot przybywają tu, aby znaleźć drogę ucieczki. Jest to ostatni poziom znany życiu. Nie ma oficjalnej liczby, która mogłaby się po nim znajdować. Podmioty. Jak wspomniano powyżej, wszelki rodzaj istot może gromadzić się w pobliżu samej pustki, aby spróbować znaleźć drogę ucieczki. Podczas ostatnich raportów zauważono około 50 lub 100 takich istot. Bazy, placówki społeczności. Ze względu na surową rzeczywistość i ogólne środowisko tego poziomu, stworzenie kolonii lub placówki na tym poziomie jest niewykonalne. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Obecnie krążą pogłoski, że fałszywa rzeczywistość The End może być wabikiem lub tajnym wejściem do prawdziwego końca. Ze zdjęć i relacji badawczych możemy jednak wywnioskować, że na tym poziomie znajduje się winda prowadząca na przód poziomu. Wyjścia. Winda tuż przed klatką schodową. Jeśli winda otworzy się przed tobą, znajdziesz w niej wiele przycisków, które zabiorą cię na różne miejsca, a jednym z nich jest poziom 0. Siema, z tej strony Vladi. Cieszę się, że dotrwałaś lub dotrwałeś do końca odcinka. Jeżeli film zasłużył, zostaw łapkę w górę i komentarz. Zapraszam Cię też do naszej małej społeczności na Discordzie, do której link znajdziesz w opisie. Jeżeli backroomy Cię zainteresowały i dalej chcesz poznawać ich sekrety, zapraszam Cię do zostawienia subka. Dla Ciebie to nic, a mi to bardzo pomaga. A teraz nie zatrzymuję Cię dalej i do zobaczenia w kolejnym odcinku.